Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Szok, inflacja w Niemczech. Co się dzieje w 2023 roku? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji lutowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Szok! Inflacja w Niemczech, co się dzieje w 2023 roku. Właśnie przed chwilą poznaliśmy ważne dane o inflacji w Niemczech. Były to pierwsze dane za styczeń dla ważnego kraju, na który rynki zwracają uwagę. Okazało się, że w styczniu, jeszcze raz przypomnę, to są dane wstępne, inflacja tylko niewiele wzrosła. Zdecydowanie mniej niż zakładały prognozy, czyli tak zwany sztuczny wzrost inflacji spowodowany zmianami cen administracyjnych, co także będzie miało miejsce w Polsce, ten sam mechanizm. Okazuje się, że dla inflacji ma wymiar zdecydowanie mniej negatywny niż można było wcześniej zakładać, czyli nie widać jakichś bardzo dynamicznych wzrostów inflacji na samym początku 2023 roku, a to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość dla perspektyw inflacyjnych, dlatego żeby procesy dezinflacyjne w następnych miesiącach zaczęły nam pokazywać niezwykle dynamiczne przyspieszenie i oczywiście, żeby to rzutowało na politykę monetarną najważniejszych banków centralnych i innych instytucji finansowych. Dlatego też te dane, które dzisiaj poznaliśmy, moim zdaniem sygnalizują, że właśnie procesy dezinflacyjne są tak silne, że nawet wzrost cen administracyjnych na początku roku nie sprawia, że ta inflacja aż tak bardzo wyraźnie podskakuje. Jeszcze raz przypomnę, moim zdaniem analogiczna sytuacja wystąpi dla Polski. Także na początku tego roku zmiany cen administracyjnych mają doprowadzić do bardzo wyraźnego podskoku inflacyjnego. Być może nawet w Polsce niektórzy, przynajmniej większość zakłada, że będziemy mieć nowe szczyty na inflacji, ale te dane, które teraz poznaliśmy, sygnalizują, że może być zupełnie odwrotnie, że nie tylko nie będziemy mieć nowych szczytów inflacyjnych, nie tylko nie sięgniemy na inflacji w Polsce poziomu 20%, ale także będą nam sygnalizowały, że procesy dezinflacyjne są tak silne i tak już bardzo zaawansowane, że pozwolą nam na zmianę retoryki banków centralnych i będą odebrane bardzo gołębio. Dlatego też te dane, które dzisiaj poznaliśmy, moim zdaniem są niezwykle ważne dla rynków ryzyka i będą sprzyjały temu, żeby popyt na ryzyko się znowu uaktywnił. Dlatego też odczytuję je niezwykle optymistyczne. Jeszcze raz przypomnę, dzisiaj poznaliśmy dane o inflacji, dane wstępne za styczeń.
Były one tylko ciut wyższe niż miało to miejsce w grudniu. Zdecydowanie mniej inflacja wzrosła niż zakładały prognozy, a jeszcze lepiej jest na inflacji harmonicznej, drodzy Państwo. Zobaczmy tutaj te dane wstępne, pokazują, że ona nawet dalej spada i ta tendencja jest zdecydowanie lepsza niż zakładały prognozy. Tutaj mediana prognoz zakładała, że może być to nawet znowu poziom dwucyfrowy, a ta inflacja okazała się być niższa niż odczyt w grudniu. Naprawdę moim zdaniem te dane sygnalizują pogłębienie tendencji dezinflacyjnych w niemieckiej gospodarce, a jeżeli w niemieckiej gospodarce zaczyna być tak dobrze na inflacji, czyli tak silne jest przyspieszenie procesów dezinflacyjnych, więc bardzo, ale to bardzo prawdopodobne jest to, że będzie tak samo w Polsce. Dlatego też nie spodziewam się jakichś bardzo wyraźnych, dynamicznych podskoków inflacji w naszym kraju w styczniu i w lutym, czego zdecydowana większość polskiego rynku oczekuje i czego się spodziewa. Dlatego też teraz obserwujmy zachowanie przyszłej stopy procentowej dla Niemiec. Wrócimy do tego tematu dzisiaj po południu, jak rynek w Londynie się otworzy. Zobaczymy, jakie są zmiany wycen i oczywiście jakie są zmiany wycen niemieckich i polskich obligacji, które nam dadzą odpowiedź na pytanie, czy faktycznie ta interpretacja, którą teraz Państwu przedstawiłem, jest prawidłowa. Także zobaczymy, co się dalej wydarzy. Naprawdę te dane są szokiem, ponieważ pokazują, że procesy dezinflacyjne przyspieszają, a to jest bardzo dobra wiadomość dla każdego z nas. I teraz zobaczmy oczekiwania inflacyjne. W tym wypadku od kilku miesięcy oczekujemy, że te oczekiwania spadają bardzo wyraźnie. Rynek nastawia się, że procesy deflacyjne będą przyspieszały. Inflacja w Europie zachowuje się tak, że ma przesunięcie względem tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych o około 3-4 miesiące, więc skoro inflacja w Stanach Zjednoczonych już od czerwca spada, w Europie zaczyna spadać już od października, listopada, to prawdopodobnie przyspieszenie tych tendencji, które obserwujemy w Stanach Zjednoczonych, wystąpi także w Europie i będzie to miało miejsce mniej więcej na przełomie pierwszego i drugiego kwartału tego roku. Wykres bardzo wyraźnie pokazuje, że te oczekiwania inflacyjne spadają. Jak pamiętamy, przygotowujemy się już do wtorkowych danych o inflacji ze Stanów Zjednoczonych. One są kluczowe, newralgiczne, niezwykle istotne, ponieważ Pozwolą nam ocenić skalę procesów dezinflacyjnych. Jeżeli inflacja będzie spadać mocniej niż zakładały prognozy, to oczywiście w takiej sytuacji uruchomią się znowu procesy sygnalizujące, że już nie będzie potrzeba większych podwyżek stóp procentowych i to pomimo fantastycznych informacji z rynku pracy, a w takiej sytuacji oczywiście powinien nastąpić nawrót do tendencji sprzyjających ryzyku, wzrostów indeksów giełdowych, surowców, kryptowalut, rynków emerging markets. Natomiast jeżeli okaże się, że procesy dezinflacyjne nie zachowują się przynajmniej tak, jak zakładają prognozy, to w takiej sytuacji byłby to czynnik negatywny i sprzyjałby pogłębieniu negatywnych tendencji, które zostały na rynkach obserwowane od danych z rynku pracy, które poznaliśmy tydzień temu. Dlatego te wydarzenia, które są teraz, mają duże znaczenie i odczyty inflacyjne, zwłaszcza dla Stanów Zjednoczonych, są teraz kluczowe. A to, co się dzieje w Europie, inflacja w krajach europejskich, w strefie euro ma przesunięcie około 3-4 miesięcy względem tego, co się działo w Stanach Zjednoczonych, a Stany Zjednoczone, te procesy występują tam szybciej niż zachowują się te procesy, niż mają miejsce te procesy w Europie. Na kolejnym ciekawym wykresie chciałbym tutaj pokazać, jak bardzo wyraźnie uczestnicy rynku przyszłych stóp procentowych, zwłaszcza swapów, sygnalizują i nastawiają się na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, inwestorzy, którzy działają na rynku opcji, na innej gałęzi instrumentów pochodnych, zabezpieczają się przed tym, że możliwe będą dalsze wzrosty stóp procentowych. Oczywiście te oczekiwania co do potencjalnych dalszych podwyżek stóp procentowych zależą od tych procesów dezinflacyjnych, o których mówiłem. Dlatego też dane, które poznamy we wtorek ze Stanów Zjednoczonych o inflacji konsumenckiej, będą takie niezwykle istotne dla rynków finansowych i powinny nam dać odpowiedź na pytanie, co się dalej wydarzy i jakie będą perspektywy na następne nawet tygodnie i miesiące na różnych klasach aktywów, zwłaszcza tych, które były od 4 miesięcy kupowane, czyli na rynku ryzyka. I co jest także istotne i na co należy zwrócić uwagę, kiedy zobaczymy, jak zachowują się banki centralne na całym świecie, to oczywiście na tym wykresie biała linia to jest zachowanie banków centralnych dla rynków rozwiniętych i widzimy, że pomimo podwyżek stóp procentowych już od 4 miesięcy rynek akcji ewidentnie lekceważy podwyżki stóp procentowych, po prostu ich się nie boi, czyli podwyżki stóp procentowych i stopy procentowe na obecnych poziomach są już uwzględnione w wycenie rynku ryzyka i to jest bardzo dobra informacja. Odporność rynku akcji na podwyżki stóp procentowych pozwala nam zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że będziemy świadkami kontynuacji wzrostów w kolejnych tygodniach i w kolejnych miesiącach, a gdyby oczywiście te procesy dezinflacyjne jeszcze bardziej przyspieszyły i zwiększyły oczekiwania co do tego, że już nie będzie więcej podwyżek stóp procentowych, to oczywiście będzie to jeszcze dodatkowe paliwo ku temu, żeby akcje kontynuowały ruch do góry, więc moim zdaniem jest około 70% prawdopodobieństwa, że na koniec tego kwartału, na koniec pierwszego półrocza i w kolejnych okresach będziemy wyżej na indeksach giełdowych, zwłaszcza na tych rynkach rozwiniętych, niż ma to miejsce teraz. Dlatego jestem optymistą, ale przede wszystkim kiedy zobaczymy, że rynek oczekuje jednak zatrzymania tempa podwyżek stóp procentowych, zatrzymania podwyżek tego całego cyklu monetarnego, to w takiej sytuacji w pierwszej kolejności powinny zareagować obligacje, ponieważ one są bardzo wyczulone na zjawiska typu dezinflacja, a dopiero w drugiej kolejności rynek akcyjny. Z ciekawostek, na co należy zwrócić uwagę, to fakt, że dzisiaj indeksy giełdowe w Chinach zaczęły mocno rosnąć. Mieliśmy do czynienia z bardzo ładną wzrostową sesją na indeksie w Hongkongu, a ma to miejsce, było to spowodowane tym, że Chińczycy zaczynają nam sygnalizować możliwość kolejnego luzowania jakiegoś pakietu stymulacyjnego gospodarkę. I moim zdaniem takie zachowanie sygnalizuje, że także Warszawska Giełda Papierów Wartościowych spróbuje dzisiaj rosnąć i atakować pierwsze opory. Jak widać na tym wykresie indeks WIG20, każde przejście poziomu 1930 będzie w takiej sytuacji oznaczało, że powstają sygnały, które sprzyjają popytowi na ryzyko. A wczorajsza sesja dała nam nadzieję na to, że faktycznie tak się stanie, ponieważ rynek tak jakby nie chciał kontynuować tendencji spadkowej. Ja od kilku dni już mówię o tym, że rośnie powiązanie zachowania Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych z indeksem giełdowym w Chinach. Dlatego też, jeżeli dzisiaj mamy do czynienia ze wzrostami indeksów giełdowych chińskich akcji, to jest także bardzo prawdopodobne, że popyt na ryzyko pojawi się także w Warszawie i jest to związane z globalnymi przepływami kapitału. Kapitał zagraniczny ewidentnie kupuje akcje w Chinach, więc prawdopodobnie będzie kupował także akcje w Warszawie, więc to, co się wydarzy na Warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych, jest przede wszystkim związane z globalnym ruchem kapitału, a nie jakimiś czynnikami lokalnymi. Dlatego też wypowiedzi polityków, decyzje banków centralnych, różnego rodzaju decyzje polityczne, czy też naprawdę te czynniki związane z wyborami nie mają większego znaczenia dla wyceny spółek giełdowych, ponieważ liczy się tylko i wyłącznie globalny przepływ kapitału do albo od amerykańskiego dolara. Warto być tego świadomym. Dlatego też dzisiejsze wystąpienie prezesa Glapińskiego o godzinie 15 Powinno być monitorowane, natomiast nie spodziewam się, żeby rynek jakoś na nie zareagował, chyba że pojawiłyby się naprawdę jakieś informacje zaskakujące, których się rynek nie spodziewa, na przykład o obniżkach stóp procentowych. W takiej sytuacji oczywiście byłby to kolejny czynnik zachęcający dla popytu na ryzyko. Na chwilę obecną jednak szansa na to jest znikoma i prawdopodobnie dzisiejsze wystąpienie prezesa Glapińskiego będzie zignorowane przez polskie aktywa. Jak widać na rynku euro-złotego rynek zatrzymał się wczoraj na wsparciu w rejonie 4,72, więc to jest punkt odniesienia, którego pokonanie będzie oznaczało, że rynek ma ochotę znowu na umocnienie krajowej waluty, a analogiczny poziom na rynku dolar złotego to są poziomy 4,40, to są także wczorajsze minima, więc każdy spadek poniżej będzie sygnalizował nawrót bardzo optymistycznych tendencji dla krajowej waluty. I oczywiście będziemy także monitorować zachowanie polskich obligacji, ponieważ dane o inflacji w Niemczech mogą też pośrednio wpływać na zachowanie polskich obligacji, ale jak widać, drodzy Państwo, to co się dzieje na inflacji w Niemczech, to co się dzieje w oczekiwaniach na inflacji w Polsce. 15 lutego poznamy inflację w Polsce i także jest spodziewany jej wzrost związany z czynnikami o charakterze lokalnym. To w takiej sytuacji, gdyby te wydarzenia nie były uwzględnione, to powinny doprowadzić do wzrostu rentowności. Jednak rentowności nie chcą rosnąć polskich obligacji, czyli te chwilowe impulsy wzrostowe na inflacjach są już uwzględnione w cenach i rynek nastawia się na to, że jednak procesy dezinflacyjne przyspieszą i będziemy świadkami kontynuacji ruchu w dół na rentownościach. I amerykańskie obligacje, czyli obserwacja poziomu 3,60 jest teraz kluczowa. Tam jest linia szyi takiej krótkoterminowej formacji odwrócenia tendencji spadkowej na wzrostową na rentownościach, więc każdy ruch poniżej będzie sprzyjał popytowi na ryzyko podczas dzisiejszej sesji. I patrzymy także na zachowanie euro-dolara, który ładnie broni dolnego ograniczenia tego kilkutygodniowego kanału wzrostowego. Jego przebicie pozwoli realnie myśleć o dalszych spadkach, natomiast każdy powrót nad poziom, zwłaszcza 1,08, byłby sygnałem, że popyt na ryzyko ma ochotę atakować i znowu sprzedaje amerykańskiego dolara, a odpowiednikiem tego poziomu na parze dolar do jena są okolice 130,50 i na dolar jena także myślę, że warto zwracać uwagę. Teraz indeksy giełdowe. Zobaczmy, że Tendencja wzrostowa, która od października trwa na Wall Street, zatrzymała się dokładnie w okolicach 20% odbicia od dna, czyli rynek boi się, żeby indeks Standard & Poor's wszedł jeszcze w techniczną hossę. Te poziomy okolic 4200 są tutaj niezwykle istotne i będziemy na nie zwracać uwagę, ponieważ jeżeli poziom 4100 punktów się nie zostanie pokonany, to oczywiście znowu pojawi się nastrój, który będzie sprzyjał tendencjom wzrostowym. No i dzisiejsza sesja będzie musiała nam odpowiedzieć na pytanie, co rynek zrobi z tym ważnym wsparciem, a gdyby tak analizować bardzo dokładnie zachowanie indeksów giełdowych, to widzimy, że raczej popyt na ryzyko ma ochotę atakować, a nie to, żebyśmy byli wkrótce świadkami nawrotu tendencji spadkowych. To, co jest interesujące, na co należy jednak zwracać uwagę, to jest zachowanie kryptowaluty, która jednak próbuje zaatakować swoje wsparcie w rejonie 22 300 dolarów. Moim zdaniem to wsparcie jest kluczowe, bardzo istotne. Jego przełamanie sprawi, że Bitcoin dołączy do sygnałów płynących z rynków surowcowych i będzie także sprzyjał tendencjom spadkowym. Dlatego bądźmy bardzo wyczuleni na to, co się wydarzy na Bitcoinie w okolicach tego niezwykle ważnego krótkoterminowego wsparcia. I rzeczony już rynek surowcowy. Jeżeli euro-dolar wybierze tendencję spadkową, to złoto zacznie spadać, a jeżeli amerykański dolar będzie jednak się osłabiał, czyli euro-dolar będzie rósł, to spodziewajmy się ataku na poziom 1900 dolarów na cenie złota. A co się dalej stanie, będzie także uzależnione od zachowania amerykańskich rentowności. Im wyższe rentowności, tym gorzej dla ceny złota. Jak widzimy na cenie srebra, odbicie od dwuletniej linii bessy jest kontynuowane, dlatego też jest to dobra informacja dla tych wszystkich, którzy posiadają krótkie pozycje. To, co nie sprzyja popytowi na ryzyko, to zachowanie ceny miedzi. Wczoraj nie udało się utrzymać nad poziomem 9000 dolarów, dlatego też sygnały płynące z zachowania ceny miedzi sprzyjają tendencjom spadkowym. Natomiast rynek ropy naftowej cały czas żyje własnym życiem. Mamy tutaj następną falkę wzrostową, a dzisiejsze informacje z Chin jeszcze bardziej sprzyjają temu, żeby tutaj cena ropy naftowej próbowała znowu podejść w okolice oporu 80 dolarów, a nie próbowała wrócić do tendencji spadkowych. Dlatego też należy cały czas pamiętać o tym, że ropa naftowa naprawdę żyje własnym życiem i tutaj to, co się dzieje, jest uzależnione od popytu płynącego z Chin oraz od kupowania ropy naftowej przez Amerykanów, którzy odbudowują swoje rezerwy strategiczne ropy naftowej.
Szok, inflacja w Niemczech, co się dzieje w 2023 roku. Dzisiejsza sesja może być formą dyskontowania pierwszych danych o inflacji, jakie pojawiają się dla ważnych państw, odnoszących się do 2023 roku. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji lutowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Pięknego dnia, życzę stopy zwrotu i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Pozdrawiam.